Trenerze, to co możemy powiedzieć po tym pierwszym sparingu? Mógł trener zaobserwować, na jakim etapie są zawodnicy w warunkach meczowych, na tle rywali, którzy są na innym etapie przygotowań.
No dbamy, dbamy wtedy, przede wszystkim w tej chwili nad intensywnością, bo to jest najważniejsze. Wszystkie treningi, które prowadzimy tutaj w Hiszpanii, jak i ta pierwsza gra, służyły temu i dalej w ten sposób to będzie wyglądało. Zupełnie inaczej kształtuje się pewne rzeczy w meczu sparingowym z drużyną przeciwną, która gra bardzo agresywnie, a inaczej kiedy się gra tak zwaną gierkę wewnętrzną, dlatego bardzo dobry sprawdzian. Mecz taki, w którym mieliśmy sobie przypomnieć pewne zadania, które mieliśmy w tamtym roku. Chciałem zobaczyć, co zawodnicy pamiętają, natomiast poza wynikiem wszystko jest ok, wybiegane, to co chcieliśmy i dalej koncentrujemy się nad, nad pracą, którą tutaj mamy wykonać na tym, na tym zgrupowaniu. Przed nami jeszcze kilka jednostek w Benidormie, jedna gra kontrolna i wracamy do, do Warszawy. Potem zdecydujemy, którzy piłkarze pojadą na drugie zgrupowanie do La Mangi.
Dzisiaj nie, swój nieoficjalny debiut zaliczył Daniel Chima Chukwu, Dominik Nagy. Poza tym, że wybiegali do spotkania, można coś jeszcze więcej o tym o nich powiedzieć?
Nie, że można. Są, są przemyślenia, są yy, wnioski po takim meczu, natomiast no, trudno, żebym yy, w tej chwili oceniał piłkarzy, nie mówiąc im o tym, w jaki sposób grali i to, czy te założenia zrealizowali, czy też nie. Yy, najważniejsze jest to, abyśmy my jako zespół się spotkali yy, jutro na pomeczowej odprawie, która, która będzie i wtedy wskażemy sobie wszystkie sprawy, rzeczy, które robiliśmy dobrze i takie, nad którymi trzeba jeszcze mocno popracować. Plusem na pewno tego jest to, że wszyscy są zdrowi, bo to jest najważniejsze w tym, w tym momencie dla nas. Mając swój plan przygotowań, tylko i wyłącznie zdrowie pozwala na optymalne przygotowanie do rundy, rundy wiosennej, a to jest nasz cel.
Czyli rozumiem, że z Vadisem i Mullenem to taka bardziej profilaktyka, że dzisiaj nie zagrali niż...
No jest tutaj trzydziestu jeden w tej chwili zawodników, gdyż wyjechał Kuba Rzeźniczak. Chciałbym, aby na tym zgrupowaniu, mam nadzieję, że zdrowie pozwoli, aby każdy zagrał przynajmniej czterdzieści pięć minut. I dzisiaj mieliśmy inne plany odnośnie Vadisa, odnośnie Mulę i odnośnie Guilherme. Mulę rzeczywiście ma delikatny uraz, mam nadzieję, że nie, nie jest to bardzo groźne. Natomiast Vadis i Guilherme mają inny cykl przygotowań w tej chwili i dzisiaj mieli taki bardzo mocny trening na siłowni, gdyż indywidualizujemy to, co zawodnicy mają robić. No, taki jest w tej chwili moment. Chcemy to, co powiedziałem przed chwilą, optymalnie każdego piłkarza przygotować do tego, aby biegał od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty na bardzo wysokich umiejętnościach, tych intensywności i temu treningi te służą.